Siemaneczko, polskie śmietniki dwa tysiące dwadzieścia pięć jeszcze. <clears throat> Jesteśmy na Hasiokach. Tu taka sytuacja, zobaczcie, jaka fajna toaletka w ogóle stoi. Otwiera się tak. Patrzcie, to jest sztos. Otwiera się tak, taka toaleta. I odwracasz i wychodzi takie stare lustro. Musimy to jakoś przejąć tą toaletę. Nie wiem, jak jeszcze tu jest cała szuflada, ale mega znalezisko, zobaczcie. Na takich nogach. Nie wiem, by wypadało wpisać, co to w ogóle jest. Bo nie wiem, tu bametka. Qua, po, tuno, nane, valat. Włoskie coś, powiem wam. Włoska toaleta, ja to przejmę. Trzeba to jakoś transportować. Mega znalezisko. Yy, patrzcie, wszystko w takich mosiężnych tutaj okuciach. To trzeba jakoś zaraz będzie. Tutaj takie jakieś kamienie w ogóle. Mega toaleta. W szkliwionym takim drewnie. Fantastyczne półki. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Mega. Oprócz tego różnego rodzaju meble mamy szafki jeszcze do wyboru, do koloru, tylko do przeczyszczenia, bo wiadomo, padało dzisiaj w nocy. Ale ta toaleta to jest mega. Się składa to jak? Czekajcie. Tak. Właśnie, tajemne, tajemne pomieszczenie. Ale toaleta, widzieliście? Jo. Pierwszy raz takie coś widzę. Ale na pewno to jakoś trzeba będzie stransportować. Mega mebel. Fantastycznie. A tutaj już z tego hasioka poszła taka reklamowa. Nie wiem, co w niej jest jeszcze, zaraz zobaczę. A tutaj jeszcze patrzcie, jakie do wyboru różne fajne melabara. Fajny ten. Fajny beret, tylko w co to pakować. Muszę zaraz zobaczyć, żeby znaleźć jakiś papierowy, papierowy worek. O, może być ten, na prezenty. Przyda. Już jesteśmy po świętach, pierwszy tygodnie. Mamy tak. Ten berecik. Jeszcze oprócz tego. Fajny. Ze sztruksu. Rękawiczka. Ja tutaj wybrałem stąd. Te rzeczy odłożyłem, ale tych nie będziemy brali. Tu chyba praktycznie mało co nie weźmiemy, bo fajne były. Ten zestaw. Rękawiczki takie. Fajniutkie. Eleganckie rękawiczki. Różowe. Czyste rzeczy tu były w tym zestawie. Taka czapa. I to jest czapa. I to jest czapa, już wam powiem.
Seebergera. Także fajna, pewnie wełna, ciepła. Jak najbardziej można uratować. O, Seebergera taki fajny Beretson. Tutaj dalej, taka mniejsza czapa jeszcze oprócz tego. D S L A. Fajne stany z takiego futerka. Fajna czapusia. Damska. Czyściutka, czyściutkie rzeczy. Czysty, czysty pakunek ktoś tutaj wyrzucił. Eee, pewnych czapek nie wziąłem, no nie? Na przykład takich, prawda? Chociaż, no, no po, po co takie, no nie? <coughs> Ale na przykład Lewisa, Levisa, Straussa, to co to? Weźmiemy, no nie? Fajne. Fajna Levisa czapeczka. Ekstra. Czapeczka Levisa. Dzisiaj słoneczna pogoda. Polskie hasioki. Ale szafka, szaf, toaletka zacna. Ja ją transportować muszę, no nie ma takiej opcji. Ona będzie normalnie na giełce robiła, naprawdę zainteresowanie budziła. Następna czapeczka. Czapeczka New Yorka z U S A. O, a akurat właśnie, akurat właśnie potrzeba mi była czapka, bo w piwnicy tamtą, tamtą fajna była, do, pod kolor do tego. Oczywiście wszystko ubieramy się z hasioka, pamiętajcie. Wszystko ze śmietnika, nic nie kupiłem ze sklepu, prawda? Chyba że z polskich, prawda, sprawdzonych polskich sklepów naszych, kochanych. No to co? Kolejna czapka. Trzeba ją wypełnić, będzie dobra. Tutaj mamy kolejne rękawiczki, mi się jak najbardziej przydadzą te rękawiczki. Fajne. Z takimi, tutaj gdzie byłem, patrzyłem, misiakami po prostu. Widzicie? Że pół rękawiczki, a pół misie można włożyć, nie? Także spoko, też weźmiemy, bo zima jest. Tutaj czekoladki chyba, nie? Jakaś data? Data, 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 dwudziesty. To nie, czekoladki nie. Ale niemieckie. Mamy też rękawiczki takie, o, te fajne. Te fajne z takimi, o. Let me snow, no nie? Ale fajniucha. Będę prezentował, będę może w nich chodził. Bo zimno normalnie jest jak diabli, ale chciałem pierw właśnie zacząć od tych czarnych. Te czarne pierw sobie wybrałem, dobrałem, chociaż tu trochę takie. Ale to jest parafina po włosku, także mi do pracy potrzebne są obojętnie jakie teraz, bo jest zimno naprawdę, odmrażałem ręce. Eee, to co sobie zostawię, te rękawiczki będą na początek. Patrzcie, jaki nausznik ten Disneya, ej, fajny. Fajny, no. Ła, nie, żebyś nie ubrudził. Bo, no właśnie, kolekcjonerzy muszą mieć jaki świetne stany ludzie. Fajny nausznik Disneya.
<coughs> Piękna pogoda. Polskie wieżaki. Ale toaletka naprawdę fajna. Kurczę, muszę ją jakoś transportować. To wszystko do wyczyszczenia i by była nowa. Włoska, włoska toaletka. One mogą naprawdę być, być warte. Może być jakiś projektanta. No i kolejne dwie pary rękawiczek takich jak... Ale tu widzę dziurka jest na tych, więc se weźmiemy może. Te różowe będą dobre. Takich do roboty, żeby były, no nie? Takich, żeby były na nocki. Jakiekolwiek. Nie, to będą za małe. Dziecięce, no ale dobra, może jakoś się wciśniemy, coś tam, no jeden raz w nie. No i takie rzeczy, takie rzeczy. I co? Toaletka. No bo tutaj nic nie, tutaj nic nie zaobserwowałem ciekawego, prawda? A tak w ogóle to melduje się śmietnikowy artysta. Eee, jak tam u was zdrówko? Życzenia jeszcze zaległe zawsze będę wam składał bożonarodzeniowe, nawet w lato jeszcze. A teraz będą sylwestrowe, więc uważajcie na siebie. Dużo e, zdróweczka, e, ten, e, zabawy, śmiechu, ale czekajcie, czekajcie, bo tutaj jeszcze e, jest ta torba. Zapomniałem, co mieliśmy zobaczyć. A w tej torbie tutaj wy, wyskoczył taki, słuchajcie, kominek, no nie? Fajny kominek, tylko coś tu dolepiony, ale dlatego chyba, że podtrzymywało bardziej, bo nie trzymał baterii. Ale kominek będzie dobry. To przed chwilą tutaj pan przyszedł, no nie? I położył takie rzeczy jeszcze. Taki kominek. Także fajnie, rozpalimy sobie kominek komisyjnie. Od razu z toaletką. Będzie toaletka, kominek, lusterko, ale klimat zrobimy, ludziska, ale klimat zrobimy. I co my tu mamy? Będzie coś czy nie? Bo nie wiem. To wszystko robimy już komisyjnie. Co za papier? Ale widzę, że jest jakiś wieszak fajny. Ty, co to jest? Ej, fajne. Roslera. Ty, co tu jest? Tik, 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 tik. No jakieś długopisy czy coś? Fajna, fajna sztuka. Fajne znalezisko. Trzeba trochę poczyścić. Szlifnąć może. Roslera. Ciekawe drewno. Nie wiem, kałamarz może jakiś, ty. Drewniany, nie wiem. Ale też weźmiemy. Zabezpieczymy takie znalezisko. Co my tu jeszcze mamy? O, o, to chyba pościel jakaś, tak, pościel to tutaj, bo to nie może być, to powinno być w ogóle w rzeczach buty. Buty jakieś też nie. No i tutaj nie wyczuwam, nie wyczuwam, żeby było coś fantastycznego, więc pewnie same koszule. No to co, dobra, ja to odłożę, bo to nie będzie nic dla nas. I musimy się znaleźć tymi znaleziskami. Także to są znaleziska z tej miejscówy i skupmy się najlepiej na nich, bo one są najlepsze, no nie? Co, lecimy na następne hasioki. Jesteście gotowi? Polskie śmietniki dwa tysiące dwudziesty. Dzień dobry.
dwa tysiące dwudziesty piąty. Lecimy na wesoło dzisiaj. Lecimy na wesoło, bo nie ma co zamulać. Jest zimno, ale ładna pogoda. Zaraz już zakładam te rękawiczki. Gdzie te rękawiczki dałem? Mamy rękawiczki. Zakładamy. Toaletka włoska potem się sprawdzi. Bo ja coś czuję, że naj, najlepsze znalezisko jest ta toaletka, żeby ją po prostu wziąć. Co tam rzeczy za ten, no nie? A ta toaletka włoska się sprawdzi. Ja nie mam na razie sprawdzania, żeby sprawdzić. Ale zaraz to sprawdzimy, od razu będziemy na bazie. Więc polskie śmietniki, lecimy dalej. Polskie wieżaki, jak tam u was, bloki osiedla, osiedla, bloki. Widzimy się na rejonach. A teraz teleport.